Są to gołębie od Jeffa Van Winkla z Belgii, z linii właśnie olimpijskich gołębi, linia Olympic Queen, linia Windsora. I tutaj mamy gołębia o numerze 4374. Jest to gołąbek z właśnie linii Olympic Queen i Witte Engels, właśnie ta stara, ich najlepsza właśnie linia u Jeffa Van Winkla. Tu mamy rodowód tego gołąbka. Gołąbki dopiero co przyjechały z Belgii. Jest to samczyk właśnie z najlepszych gołąbków od Jeffa Van Winkla, linia olimpijska Olympic Queen. Taki mocny gołąb, nie chcę się tutaj dać zaprezentować. Jest to samczyk, 24 rok gołąbka, także gołębie młode, siedziały w rezerwie u niego w wolierze. Także aby ktoś potrzebował, to bardzo ładny ptak. Tu mamy do niego samiczkę, też właśnie białolotkę, numer gołębia 7049. Taka piękna pstrusia białolotka z takim pstrągówką z linii właśnie gołębi Witte Engels i Olympic Queen. Jest to samiczka. Trzeba zaznaczyć, że właśnie kolega Mastek był mistrzem Polski na właśnie gołębiach Jeffa Van Winkla, jak i również kolega Maciek Walczak właśnie z Wyszkowa też był mistrzem Polski w 2020 roku w GMP na gołębiach między innymi Jeffa Van Winkla. Także bardzo ładne ptaki, pięknie zbudowane, poukładane, dobre gołębie. Także myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Bardzo ładna samiczka z taką pstrągówką. I tutaj mamy kolejną samiczkę nakrapianą. Numer samiczki to jest 9282. Samiczka też pochodzi z linii właśnie Witte Engels i Olympic Queen. Tutaj mamy rodowód tej samiczki. Gołąbek właśnie tutaj Witte Engels i Olympic Queen. Tutaj wszystko zaznaczone, zaznaczyłem markerkiem. Także <clears throat> jak ktoś szuka samiczek, czy właśnie samczyków, czy całej pary z gołębi Jeffa Van Winkla, to myślę, że warto. I tutaj mamy kolejną samicę. Numer samiczki to jest 2292. Szklane oko, ładny gołąbek, linia olimpijska Olympic Queen.
Też taki mocno, mocno wyrywny ptak. Tu jest rodowód tego gołębia, także widzą koledzy, że gołąbki z pełną dokumentacją, z dokumentami. Linia olimpijska Olympic Queen, szklane oko gołąbka, bardzo ładny. Też ptak taki mocno, mocno wyrywny. I tu jest samiczka. Numer samiczki to jest 7056. Mamy samiczkę 7056, linia gołębi Olympic Queen, linia gołębi olimpijska, gołąbek z bardzo dobrym pochodzeniem. Jest to samiczka. Także mamy tutaj samiczki, mamy samczyka, także jak ktoś potrzebuje parkę czy same samiczki, to śmiało można dzwonić. Także zapraszam serdecznie, życzę miłego poranka.